Siema, ja jestem Beer Game, a to jest odcinek z serii MySG, czyli SCB. Tak, ta gra się nazywa SCB, która niedawno powstała na serwerze MySG. Fajna jest gra do nagrywania i do zagrania z kolegami, bardzo fajna. Tylko... No. Nie wiem, coś tu chyba... Dobra, opuścimy grę i wbijemy na jakiś inny. Tak, to jest właśnie mój skin, a wbijemy na wioskę. Dobra, wbiliśmy na wioskę, a na wioskę będziemy... Moim zdaniem najlepszy jest kaktus. Dobra. Bardzo nie lubię ludzi, którzy są endermanami i stamtąd próbują skoczyć na ten kwarc. I tu stoją. Ja mam kilka screenshotów i na tym. Tak. No nie no, zaczęła się gra i już mam deda, dobra. Po prawej są życia, ja to tak troluję, fajnie, o tak, marchewki se zbieram. Ciut. Ale odwrót. Ale go wezmę. Ale odrzuciło. Tak właśnie to jest SCB. Niedawno powstała fajna bardzo gra. Narka. Dobra, jednego pokonałem. Double kill będzie.
Ale klepa. A ty na co czekasz, mały? Tak, nawet dobry jestem w tym. O właśnie, zabili mnie. To. Tak. Dobra, jeden kill. Nie, już więcej niż. Ale ja nie lubię takich gości, co cheatują. O jest. O jest. Dobra, mam jeszcze tylko dwa życia. A kasy trochę mam. Nie tracić. Widzieliście to? O Jezu. Nienawidzę tego. 26. Gdzie on jest? O. Heju. Zostało mi jeszcze jedno życie. Jezu. Dobrze. No i zginęłem. Zginąłem. To ja się już z wami tu kończę. Do zobaczenia w następnym odcinku. No, MSG oczywiście. Albo na innych serwerach. Do zobaczenia. Cześć. Narka.